Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Dzisiaj taki format, który nie cieszy się być może jakąś wielką popularnością wśród Was, ale były też osoby zainteresowane, były komentarze, więc trzeba dokończyć, bo to będzie ostatni film z tego cyklu, przynajmniej w najbliższym czasie. Były całe trzy. Mówimy bowiem o tematach maturalnych z języka polskiego, maturach z języka polskiego. 2 lata temu był taki film Matura w 39 i tam patrzyliśmy sobie na jakie tematy pisali uczniowie pracy z języka polskiego właśnie w tym roku. Później rok temu było o maturach w PRL-u, więc patrzyliśmy tam w latach 50., 60., 80., jakie to właśnie wypracowania musieli uczniowie wysmażyć, a teraz będzie o maturach po 89, ale patrzymy sobie na ten okres 89 2003, no bo później już te nowe matury to zupełnie inne tematy, inne podejście, a te ostatnie sprzed kilku lat, no to wszyscy raczej znają, myślę, że nie ma co tam analizować, to jeszcze mamy w pamięci. Natomiast ja mam takie wrażenie, że to, co było po 89, to były najciekawsze chyba tematy maturalne. Pisało się jeszcze długą pracę, czyli powiedzmy 5-6 stron, to była taka średnia mniej więcej, którą trzeba było napisać. Odwoływał się człowiek wtedy do, tam powiedzmy, no nie wiem, 8 utworów literackich, tak, no mniej więcej, dość długie wypracowania i to wszystko, żadnych tam testów, nie testów i tym podobnych rzeczy. No oczywiście minusem było to, że te prace były sprawdzane w szkole, więc nauczyciel bardzo łatwo mógł się zorientować po stylu chociażby, nie mówię nawet, że po piśmie, już nie mówiąc o tym, że na poziomie rozdzielania tych prac między nauczycielami to widać było, że to nie jest tak do końca, że to nie jest tak do końca fair. Ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o możliwości, jakie dawały te tematy, to były one znacznie szersze niż to, co jest teraz na maturze. No ale oczywiście było też trudniej, no bo tu przypominam, 4 błędy ortograficzne, niezdana matura, 12 błędów interpunkcyjnych, również niezdana matura. Tak, to się oczywiście wszystko kumulowało ze sobą. No tak, było pod tym względem zdecydowanie było niewesoło, ale jak sami za chwilę zobaczycie, z tematami było ciekawie. Ucięło się to wszystko w 2003 roku, kiedy ostatecznie wprowadzono w 2003 czy 2005 bodajże, bo tam jakieś były te kwestie jeszcze tych pięcioletnich techników, zmian. No ucięło się to właśnie w tym momencie, w którym Ostatecznie już wprowadzono nową maturę. I jest taki artykuł z tygodnika Przegląd, tygodnik Przegląd, no to tam wiecie, że na lewo dalej jest już tylko ściana, jak oni tam właśnie piszą, jaka to wspaniała będzie ta nowa matura, tak, że tutaj jak kiedyś to takie były fatalne tematy i cały PRL krytykują, tygodnik Przegląd krytykuje PRL, nie? Ale że takie zideologizowane tematy były, no i potem odnoszą się do tych po 89. No i że tam były zideologizowane, bo byli księża, wiersze księży były na maturze. No ja tak przejrzałem. Okazuje się bowiem, że o ile miałem problem ze znalezieniem często tematów maturalnych z PRL-u czy z przedwojny, to tutaj tego problemu w ogóle nie było, bo znalazły się bardzo szybko całe przekroje z całej Polski, o tym jeszcze za chwilę. I tamtych tematów księży to taki jeden na Polskę może był, może dwa maksymalnie. I to też takie, no odwoła się tam do słów księdza Tischnera, nie? Na przykład, jakiś tam podanek. Więc oczywiście typowa fiksacja tygodnika Przegląd, no ale niech im tam będzie, że teraz te matury już, które nastały, są niezideologizowane, a tamte były. Jak one wyglądały? Były cztery tematy, słuchajcie, cztery tematy, z których wybierało się jeden. Pierwszy, oczywiście kolejność bywała różna. Pierwszy, najprostszy, był rzucony motyw. Był rzucony motyw i trzeba go było omówić, różne tam właśnie utwory sobie powyciągać. I to był temat najczęściej najprostszy, chyba że motyw okazywał się dość trudny, tak jak na przykład gdzieś tam widziałem motyw dzieciństwa w utworach literackich. No tutaj nie wiem, jakby mi poszło, gdybym pisał. Drugi temat to był najczęściej taki temat z odwołaniem do cytatu i on wykraczał poza literaturę. Tam na przykład można było już do filmu się odnieść, do teatru, poza kanon wykraczał, a przypominam, że wtedy to był dopiero kanon przeładowany. Wtedy to był dopiero przeładowany kanon. Myśmy kończyli na Małej Apokalipsie i to wszystko, co zostawało później, tam jeszcze było trochę rzeczy poezji, zwłaszcza bardzo dużo, to już od nauczycielki słyszeliśmy, to se doczytacie, nie? Więc i to była norma wtedy mniej więcej, że się nie wyrabiało z programem. Już na historii to już w ogóle, na polskim zresztą podobnie, więc wtedy to był dopiero przeładowany kanon. No a tutaj były te drugie tematy właśnie, które wymagały jednak znajomości literatury współczesnej często. Tam czasami zaznaczano, że na przykład do filmu współczesnego, do literatury współczesnej, więc no bywało niewesoło. Był też trzeci temat i to był temat, który odnosił się najczęściej do teorii literatury, bardziej taki eseistyczny, tam się jakiś też cytat z reguły pojawiał, trudny chyba, rzadko wybierany. I czwarty temat to była analiza wiersza.
I tego, szczerze mówiąc, ja trochę żałuję, że tego nie ma, bo dzisiaj to bym z chęcią się nastawiał na analizę wiersza, chociaż pamiętam, że przy moim temacie wiersz był ewidentnie nie mój. No, nie wiem, czy bym go nawet dzisiaj zaryzykował. To był Barańczaka jakiś wiersz o starości dyktatorów. I nas też nie uczono pisać niestety tej analizy. Analizować wiersze nas uczono, to znacznie więcej tego było niż jest teraz, ale nie uczono nas pisać tych analiz. Myśmy się uczyli tej analizy formalnej, powiedzmy, i jakiejś interpretacji, tak, ale tego, żeby tam jeszcze się do innych utworów odwoływać w takiej pracy, nikt nam tego nie powiedział w szkole. Ja bym się wkopał, gdybym coś takiego napisał, powiem szczerze, no ale było jak było. No właśnie, bo to był mniej więcej, to znaczy mniej więcej, to był dokładnie ten okres, w którym ja pisałem maturę swoją, czyli no nie jestem aż tak stary, że pisałem ją w PRL-u, jak to się niektórym wydaje, ale pisałem ją wtedy i pamiętam taką sytuację, taką historię właśnie z mojego życia. Kilka miesięcy przed maturą, to musiało być gdzieś chyba w marcu, może nawet to mniej niż kilka miesięcy zdecydowanie. To już tak by było trochę cieplej. Siedzieliśmy ze znajomymi przy ognisku i ktoś tam powiedział, to głównie maturzyści, no jak tam, z czego tam się uczycie do tej matury i tak dalej. Ja powiedziałem, ja to w sumie nie z niczego i tak z niczego się już nie uczę, no bo co tam w głowie się będę teraz jeszcze sobie tutaj dorzucał jakieś rzeczy i no, co mam wiedzieć, to wiem, bo i tu mi przyszła taka myśl do głowy, nie wiem skąd, bo ja wiem, jaki będzie temat na maturze, bo ja jestem przekonany, że będzie coś o indywidualizmie. No tak wszyscy popatrzyli na mnie, aha, no dobra. I ja tak idąc za tą myślą, potem wymyśliłem sobie, jaki bym wstęp napisał do takiej pracy, jaki pierwszy utwór, żeby był taki zaskakujący trochę, to Gilgamesza. Właśnie epos o Gilgameszu wybrałem. Ostatni, żeby też takie ładne coś na podsumowanie, to wiersze Jacka Kaczmarskiego były na końcu. I tak sobie ułożyłem szkielet tej pracy. No i wyobraźcie sobie, że otwieram temat, a tam patrzę, przeczytam wam dokładnie, bo znalazłem teraz ten swój temat, <laughs> jak on brzmiał. Jak on brzmiał, a brzmiał, a brzmiał, a brzmiał, właśnie mi uciekł. Indywidualizm. Wyraz dumy i wielkości człowieka, przejaw jego pychy, manifestacja inności. Oceń postawy wybranych bohaterów literackich, których nazwałbyś indywidualistami. Więc przez pierwsze pół godziny na maturze jadłem kanapki.
Nawet pani wicedyrektor, pamiętam, się przeraziła i przybiegła, dlaczego ja nie piszę. No, bo ja wiem, co ja mam pisać. Ojej, no tak, a może do tego się odwołasz, może do tego. No, tak. No, okej. Więc poszło mi bardzo dobrze, na tyle dobrze, że byłem zwolniony z matury ustnej. No i tak to było. I już przechodzimy do tematów. Dla przykładu w 1990 roku Liceum imienia Sienkiewicza w Częstochowie. Pierwszy temat, co w opinii pisarzy staropolskich stanowiło o wartości człowieka i jego sposobie życia. Kto by to dzisiaj napisał? Chociaż może, no nie wiem, wtedy tych pisarzy staropolskich było zdecydowanie więcej, ale temat ewidentnie, ewidentnie zamknięty i to taki, no trzeba było tam chyba trochę więcej tej staropolszczyzny, znaczy tej literatury staropolskiej znać. Temat drugi, romantyczne i współczesne myślenie o wolności. Rozważ problem na wybranych utworach literackich. To chyba w miarę ok. Temat trzeci, dzisiaj myślę, że też spokojnie byłby do napisania przez uczniów. Hitlerowskie obozy i sowieckie łagry obrazem innego świata w literaturze XX wieku, a wiersz do interpretacji częstochowianie mieli szarpnięcie Tomasza Jastruna. No i właśnie, bo mnie się wydawało, nie wiem dlaczego, że wtedy była już ta matura ogólnopolska, że to w całej Polsce takie tematy były. Okazuje się, że nie, one były regionami, województwami, no to dopiero później się zmieniło. No i na przykład tutaj już dużo, dużo później najciekawsze tematy z jednego roku w województwie śląskim. Bardzo ciekawe tutaj były rzeczy. Temat taki. Mija 100 lat od ustanowienia Nagrody Nobla. Omów wartości i idee, które znajdujesz w twórczości pisarzy uhonorowanych tym wyróżnieniem. Słuchajcie, no to trzeba było już tutaj znać mocno poza program. Wyobrażacie sobie dzisiaj taki temat maturalny, który wymaga takiej znajomości. Oczywiście on był jednym z wielu tematów, ale jak ktoś nie trafił w tym najprostszym, bo trafił jakiś motyw, no naprawdę, który mu nie podchodził, no to zostawały mu takie piękne kwiatki. Trzeci temat, tutaj myślę, że już mógłby zostać napisany spokojnie przez współczesnych uczniów, tych takich trochę może lepszych. Kultura śródziemnomorska jest źródłem inspiracji dla wielu twórców literatury. Interpretując wybrane teksty, wyjaśnij, jaką funkcję pełnią w nich nawiązania do mitów greckich i rzymskich. Ale to już raczej rozszerzenie. O, to na rozszerzeniu mogłoby się dzisiaj spokojnie pojawić, bo jaką funkcję pełnią, no to tak zdecydowanie podstawa by się na tym raczej wyłożyła. Kolejny temat. Są utwory dawno temu napisane, lepiej odpowiadające naszym oczekiwaniom niż utwory świeższej daty. Skomentuj tę opinię na wybranych przykładach. Bardzo sensowny, fajny temat do rozważań, takich właśnie trochę eseistycznych. No tutaj był też ten mój.
W Kujawsko-Pomorskim, o, i to jest na przykład ciekawostka, która myślę, że miłośników fantastyki zaciekawi. W Kujawsko-Pomorskim i to w ogóle w kilku województwach bywało tak, że zamiast analizy wiersza był jakiś fragment tekstu, prawdopodobnie popularno-naukowego albo naukowego, do którego trzeba było odnieść się w swojej pracy. I tutaj ciekawostka, popatrzcie, tekst prozatorski Rafała Kochanowicza w Fantastycznym porządku świata, sprawdziłem, to jest profesor z Poznania, który zajmował się, teraz nie wiem czy nadal, ale kiedyś właśnie fantastyką i grami RPG między innymi. Jego artykuł, do którego tutaj fragmentu nie widziałem, ale trzeba się było odnieść, brzmiał tytuł W fantastycznym porządku świata. I dwa tematy były do wyboru. Od mitu do fantazy. Literackie wizje innego świata. Fajne, nie? No, myślę, że miłośnicy fantazy byliby tutaj zachwyceni. I temat drugi. Na podstawie wybranych utworów literackich i innych tekstów kultury wyjaśnij fenomen popularności literatury fantastycznej. No, to jakoś zaraz po 2000 roku. To już można było pisać, a dzisiaj też by można było pisać. Ho, ho. W Dolnośląskim też bardzo ciekawy temat, to musiał być jakiś rok fantastyki chyba. Jakie są twoim zdaniem źródła popularności motywów alternatywnych światów w kulturze? Na przykład tajemniczych wysp, baśniowych krain, mitycznych miejsc, utopii. Rozwiń temat, odwołując się do różnych tekstów literackich. Bardzo ładny temat. Świętokrzyskie, tutaj z tych ambitniejszych tematów. Temat wydaje mi się, że bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, który pozwalałby takim lepszym uczniom trochę się tutaj rozszerzyć, trochę pokazać swoje horyzonty. Literatura, film, teatr. Która z wymienionych sztuk najbardziej odpowiada twojej wrażliwości? Odpowiedź uzasadnij, omawiając wybrane dzieła XX wieku. Czyli tutaj zasadniczo to można by było napisać całą pracę tylko o filmie. I ją pewnie bardzo ładnie zdać. No. Ale bywały też tematy takie naprawdę, naprawdę ciężkie, bo na przykład na Mazowieckim wymyślił ktoś taki temat. Współbrzmi, zachwyca, przeraża. Jaką rolę spełnia pejzaż w literaturze i sztuce? W swoich rozważaniach odwołaj się do wybranych przykładów. Ja wiem, temat fascynujący, jak się ma na napisania kilka dni i możliwość sięgania do źródeł, ale na maturze to ja nie wiem, kto coś takiego wymyślił. No ale oczywiście Te tematy, które teraz słyszeliście, to były takie tematy no, wybrane przeze mnie, które ja uznałem za najciekawsze, bo tak naprawdę zdarzały się również tematy zwyczajne i ich było najwięcej. Przykładowo, wolna i zniewolona w marzeniach i w rzeczywistości, ale zawsze Polska. Przedstaw funkcjonowanie motywu ojczyzny w wybranych utworach literackich. Ja wiem, że ograny, ja wiem, że było milion razy, ale to jest temat, który uczeń napisałby zawsze i wszędzie, moim zdaniem. Dzisiaj, 10 lat temu, w PRL-u, w 39, zawsze by to przeszło, więc nie wiem, które to województwo, ale świetny temat dali uczniom. A drugi mieli, to ten trudniejszy, bo to przed wierszem. W literaturze polskiej i obcej możesz odnaleźć różne postawy życiowe. Zaprezentuj te, które mógłby zaakceptować dzisiaj młody człowiek, nie? Czyli na przykład już ta walka o wolność, walka z wrogiem ojczyzny, no niekoniecznie by przechodziła. No, przypominam, to lata 90. były. Więc tak to wyglądało. Ja wam wrzucę linki, tam będziecie sobie mogli przejrzeć te tematy, bo jest ich dużo, są dostępne w internecie. Myślę, biorąc pod uwagę dane na temat moich widzów, to pewnie spora część z was wtedy pisała maturę, więc pochwalcie się w komentarzach, jakie to były tematy, jeżeli pisaliście właśnie w tym okresie. Wszystkim maturzystom życzę połamania piór, jak to się mówi. Znaczy tak naprawdę to życzę wysokich procentów, ale po maturze już. I jak najlepszych wyników. Mam naprawdę nadzieję, że nikt z niczym dziwnym nie wyskoczy. Podobnie zresztą z egzaminem ósmoklasisty. Jeżeli mnie oglądacie, to życzę wam też właśnie jak najlepszych wyników i mam nadzieję, że niczym dziwnym was nie zaskoczą, że będzie ta opowieść wigilijna, nie? Wszyscy na to liczymy wreszcie. Natomiast wam wszystkim życzę, mówiąc krótko, wesołych świąt, życzę odpoczynku, życzę przeżyć duchowych w te święta Zmartwychwstania Pańskiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, jakieś, no nie wiem, wiosny, o, wiosny w duszy, jak to pięknie brzmi, tak, wiosny w duszy zdecydowanie. I myślę, że zobaczymy się teraz już po świętach. Nie wiem, czy w czwartek, w niedzielę, tydzień po świętach na pewno, bo ja też trochę chwilę chciałbym odpocząć, a pewnie lada moment matury, lada moment egzaminy, więc jeszcze trochę roboty przede mną. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.